Gostyń i Zbąszyń to miejscowości, w których swoje umiejętności pokazali reprezentanci klubu Sporty Walki Piła. Jędrzej Trojanowski i Ola Lipniak wrócili do Piły ze zwycięstwami. Drodzy Państwo, ze mną Przemysław Leniec. Przemku, nowe twarze dzisiaj pokazujemy w klubie Sporty Walki Piła. Nowe twarze, które dają spore nadzieje na najbliższy czas, na najbliższą przyszłość, że są następcy tych już bardziej utytułowanych pięściarzy i nie tylko w pilskim klubie.
Pięściarzy i kickbokserów. Tak, Jędrek Trojanowski, Ola Lipniak, którzy ostatnie turnieje zakończyli ze zwycięstwami i w Gostyniu, i w Zbąszyniu. To nasze takie no nowe twarze, tak jak powiedziałeś. Jędrek już od jakiegoś czasu tutaj u nas trenuje. Początek miał trudny, ale no ciężka praca, w końcu zaczął słuchać, że tak powiem, więc te wyniki zaczęły przychodzić. Ola natomiast przyszła do nas tutaj do klubu i do szkoły z Jaworzna, z reprezentantka Polski. No, zadebiutowała też w Gostyniu, dwie walki wygrane. W tej chwili jest na zgrupowaniu kadry tutaj obok Wałczu. No i walczy o wyjazd na Mistrzostwa Europy. Tych nowych twarzy więcej mamy, zwłaszcza właśnie w tej chwili w sekcji bokserskiej. Jeździmy tam, gdzie się da w tej chwili, tak naprawdę nie tylko tutaj po Wielkopolsce, ale po całej Polsce na turniejach. Łapiemy doświadczenie i no, tak naprawdę przygotowujemy się już pod kątem przyszłego roku.
Drodzy Państwo, ze mną Aleksandra Lipniak, zawodniczka klubu Sporty Walki Piła, ale zawodniczka, która do Piły przywędrowała aż z Jaworzna, dalekiego Jaworzna. Ola, szybka geneza, historia tego, jak to się stało, że z dalekiego Jaworzna przyjechałaś aż do Piły.
No, potrzebowałam po prostu takiej zmiany i uważam, że ten klub mi po prostu to da i że zrobię progres w tym klubie, dlatego stąd ta zmiana po prostu.
Marzenia muszą być ogromne, skoro zdecydowałaś się na tak odważny krok przejścia z Jaworzna do Piły. W klubie Sporty Walki Piła już wystąpiłaś w dwóch turniejach w barwach właśnie tego klubu. Jesteś również reprezentantką Polski w kategorii, w pięściarstwie w kategorii do 46 kg. Zacznijmy może najpierw od tej kadry. Jakie plany kadrowe? Wiemy, że jesteś na zgrupowaniu ciągle Wałcz Piła, Wałcz Piła, ta trasa. Jak to wygląda, do czego się przygotowujesz?
8 listopada mamy turniej w Gdyni o rywalizację na Mistrzostwa Europy i to jest teraz mój główny cel, no i jeśli go wygram, no to Mistrzostwa Europy od 8 grudnia się zaczynają i tam jest moim celem, wiadomo, złoty medal.
Jędrzej Trojanowski, kolejny reprezentant klubu Sporty Walki Piła. Dzisiaj młode pokolenie w naszym programie. Jędrzej, ostatnie dwa turnieje bodajże w twoim wykonaniu. Powiedz, czym możesz się pochwalić, jakie to były zawody, gdzie startowałeś, no i co się udało wywalczyć?
Udało się wywalczyć na pewno wygraną. Dwie wygrane były na ostatnich turniejach. Pewno nie były one z najsłabszymi przeciwnikami, był jakiś opór stawiany.
A co to były, powiedz, za walki, w ramach jakich turniejów i co to byli za przeciwnicy, bo rozumiem, że walki pięściarskie.
Tak, dokładnie.
A co to byli za przeciwnicy? Czy pamiętasz, skąd byli ci przeciwnicy, jacy to rywale i jak wyglądały może te walki twoje poszczególne?
Pierwsza walka na pewno wyglądała tak, że musiałem cały czas iść do przodu, presować na tego przeciwnika, żeby wygrać tę walkę. No i punktować go cały, cały czas.
Walka skończyła się na punkty twoim zwycięstwem.
Jednogłośnie.
Jednogłośne zwycięstwo na punkty, to już wiemy. Druga walka, drugi turniej, to już kolejne dla ciebie doświadczenie, prawda, Jędrzej? Tam też chyba pomyślnie udało się zakończyć ten pojedynek. Jak on wyglądał?
Wyglądał tak w pierwszej rundzie, prawie skończyłem przeciwnika przed czasem. Był liczony raz, uratował go koniec rundy. No i pod inne rundy tak samo cały czas szłem do przodu. Niestety nie udało mi się go skończyć przed czasem, wygrałem jednogłośnie.